Hej, cześć! Witam was, zwariowani przyjaciele, w kolejnym odcinku Sid Friends. Jak wiecie, w poprzednim odcinku zostałem sam i wykraftowałem sobie i wyenchantowałem takie fantastyczne itemy. Moi koledzy polecieli na serwer minewood kropka p l, zostawili mnie samego w przygodach z Władcy Pierścieni, ale to nic, samotność mi służy. Nauczyłem się przez to między innymi właśnie enchantować, no mam taki enchanting, a dzisiaj przygotujemy jedzonko na wyprawę i osiodłamy osła skrzyniami i będziemy mieli wreszcie przygotowane wszystko, by sobie popłynąć siną w dal. I teraz nie wiem, czy się mówi siną w dal, ale ja tak powiedziałem. I teraz pójdziemy, słuchajcie, po ten, tu mam jabłuszka, to w ogóle, żeby miał coś jeść. I patrzcie, znalazłem trochę weedu <laughs> i pójdziemy sobie na pomost, by sobie zapalić, żeby dobrze rozpoczął się dzień. Zapalimy sobie, a co? To jest takie, wiecie, specjalne zioło, to nie są żadne narkotyki, tak jak było w Władcy Pierścieni. To jest taki dymek, który można puszczać, żeby było fajnie kolorowo. Niech się tak rozpocznie to wszystko, ale fajny bąbelek zaraz.
Ojejciu, co to tam? Abra, to ty! Znowu mam cię! Nie, tym razem mnie zostawisz!
E, przepraszam pani.
Co ty masz za jabłko na plecach? Co to jest?
E, przepraszam pa- Ja nie Abra, pomyłka.
Abra, nie, Abra, nie, nie, nie dopuszczę cię do głosu, ponieważ nie, ty sobie pozwalałeś na za dużo. Słuchaj, mówiłam ci, że ty beze mnie się nie ogolisz, no i ja cię mam zawsze golić.
Ale ja, ja tu mieszkam, nie teraz Abra tu nie mieszka, bo on po, po, na Minewood poszedł.
Proszę cię.
Ja jestem Sid, jego kolega.
Zaraz, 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 zaraz. Coś faktycznie tu nie gra, coś za nosem masz i tak.
Ja... No.
Ale ładne, co to jest? To dla mnie?
Jak pani się nazywa?
Nie, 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 zaraz, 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 zaraz.
<laughs>
Gdzie jest Abra? Nie powiedziałeś mi, gdzie jest Abra, ty!
e, proszę pani.
Kim ty jesteś? Jesteś, jesteś jego pieskiem? Co to jest?
E, może, może ja jestem, ja jestem leniwcem, ale to nieważne.
Czemu jesteś taki futrzasty? A, okej.
Abra po, po, pojechał na taki specjalny serwer, na którym teraz jest filmowcem. Zosta- będzie gwiazdą. A pani...
Nagrywa filmy? Abra?
Tak.
Przecież on jest patałachem, co on będzie robił? On mnie zostawił na środku wyspy bezludnej, jak ty sobie to wyobrażasz?
<laughs> Jak to Abra naprawdę zostawił panią na, na ciebie, nie wiem, przejdźmy na ty, ja jestem...
Tak, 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 tak. Ja jestem wróżka Marcelinka.
Do... Marcelinka! No to ja, Sid leniwiec, <laughs> dziękuję za...
Marcelinka! Shit, le, lewiniec? Co to jest?
Nie, y, po prostu Sid.
A, shit, dobra, shit.
Nie, Sid!
Niam, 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 niam.
Nie, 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 poczekaj.
Niam.
Marcelinko, Marcelinko, ale musimy to wyjaśnić, bo ja się nie pogodzę z tym.
Ej, całkiem dobre. No?
Sid!
Shit, no, mów shit, co?
Nie Sid! Sid!
Aha, zaraz jak?
S I D.
Jak?
Sid.
S, I, A, nie S, S, tak?
Nie S, S. Tak, jak susiak. E, jak Sysunia, co?
Shit, S, I, T? Jak Krzyszunia, to, to, to shit.
S.
Aha, S.
Nie, jak Sysunia! Tylko jak Stanisław. S.
No, aha, a, jak Stasiu.
S A S I D. Sid.
Czyli jesteś Sid Stasiu, tak?
Tak, tak jak ten, jak mapa w Minecrafcie.
Hop, hop, hop.
Dobra, nie, nieważne.
Jak mapa, okej.
Marcelinko, e, nie ma Abry. Twój głos przypomina mi pewną moją koleżankę, którą poznałem w, w Ruzie, w Różkę.
Jaką koleżankę?
Ona też miała skrzydełka i ona mówiła identycznie jak ty, Marcelinko.
Wróżkę? A gdzie ty ją spotkałeś, piesku?
Eee, nie jestem <laughs> pieskiem, Abra był pieskiem. Zaraz się cały dzień skończy, a ja na wyprawę wychodzę. Idziesz ze mną na wyprawę?
Ech, no ale co ja mam znowu robić? Gdzie jest Abra? Słuchaj, zróbmy taką umowę.
No.
Jeżeli ty potem podstępem dostarczysz mi Abrę, to ja pójdę z tobą, ale potem go zabiję. Albo ewentualnie zakopię.
Dobra, pójdziesz ze mną, może zajrzymy nawet na Minewood wtedy i pójdziemy po prostu tam będzie Abret.
O, to by było dobre.
Ja... Ale ja najpierw, zanim pójdę na Minewood, muszę zobaczyć kilka y, bardzo ważnych y, miejsc z Władcy Pierścieni, o matko.
O, jesteś wojownikiem?
Idziemy przygotowywać żarcie, przydasz mi się, dobra?
Żarcie? Okej, a jakie żarcie? To coś dobrego do jedzenia, tak?
Tak, przejdziemy się właśnie, ty znasz dom Abry, poszukamy, znajdziemy i będziemy to potem mieli na wyprawę, okej?
No właśnie nie znam, bo to nie jest ten sam dom. Wyobraź sobie, że ten gnojek się przeprowadził. Ja wróciłam do naszego starego domu i tam nie było nic. Tam siedział tylko jakiś zrzęda i coś gadał, że o, go tutaj nie ma, nie ma tutaj żadnego Abry, co ty ode mnie chcesz? A ja mówiłam, no jest tutaj.
Aha. Dobra, y, więc tak, przygotowujmy się do wyprawy, okej? Słuchaj, trzeba najpierw zrobić tak, ja ci pokażę coś. Tu jest w ogóle osioł, e, mamy osła, nie?
No.
Chodź, zobaczysz.
O, jaki osioł? Pokaż. Czekaj, ja chcę tam wejść.
Przydałoby się... No, ale może nie wchodź, bo osioł lubi... No, zresztą...
A, o, o, otworzyłaś mi.
O, to jest nasz osiołek, tak? I teraz tak, tego osiołka trzeba osiodłać, trzeba zrobić skrzynki. Chodź, może, może podzielimy się obowiązkami.
O.
Słuchaj, <clears throat> patrz, tam jest młyn.
No pewnie.
Ja w poprzednim odcinku nie udało mi się wejść na sam szczyt tego młynu. Idź tam na ten młyn i zobacz, co tam jest. Dobra, może coś znajdziesz.
Jak według ciebie ja mam wchodzić po schodach? Chodź, zobacz, patrz jak ja stanę obok tego czegoś. Ja jestem prawie wysoka jak to.
No ale spróbuj, ale spró spróbuj, no, spróbuj skoczyć.
Coś, no Jezus. Dobra, czekaj, spróbuję.
Nie, nie pokażę. <laughs> Nie.
O, jest, jestem.
Dobra, Marcyś, to idź sprawdź, a ja szybko zrobię skrzynki na osła. Przyda nam się jakaś podcywilza, prawda, bo to jednak jest miła osoba. Ja znowu tutaj dom Abry muszę ograbić z kilku desek, ponieważ jak wiecie, trzeba zdobyć e, skrzynki, by tego osła, e, osła mo można było osiodłać. Jak już mamy osła, to trzeba go wykorzystać. Dobra. W sensie, żeby go osiodłać, to chyba oczywiście, prawda? Okej, zróbmy w takim razie trochę drewna i poróbmy teraz skrzynki. Poróbmy skrzynek dwie, bo chyba są potrzebne dwie skrzynki, chociaż nawet nie jestem pewien, ale na dwie skrzynki nas w tej chwili nie stać, bo nie ma drewna. Ale dobra, momento. Momento mori. Pójdę i spróbuję z jedną skrzynką. Czy da się osiodłać osła jedną skrzynką? Pyk. No, ośle! O! Haha! Mamy osła! Marcelina, jesteś?
Ach, no, zeskakuję ze schodków.
Marcyś! Co tam było?
Hop.
Co było? Byłaś?
E, ojeju, żebyś ty widział. Jezus, to była jakaś masakra. Ja ci pokażę, patrz.
Chodź, no.
Jest worek, do którego mogę schować sama siebie, ale <laughs> tak chyba tego nie zrobię, bo to jest kiepski pomysł. Ja mam takie dwa worki, zobacz, więc jeden wezmę dla siebie.
Super. To jeden dla ciebie, drugi... Dokładnie. Co to są?
I jakieś su suche suchary, zobacz, suchy suchary.
Placki? Pokaż. Lembas! Lembas, tego nie wolno jeść nam. Schowaj to do wora.
Tak?
Tak, schowaj lembasa do wora.
Okej. I czekaj, bo ja jeszcze coś mam. Ja jeszcze mam y, strzały, zobacz, tutaj rzuciłem i mam łuk.
No, co masz?
Taki jak trzymam teraz w ręku, zobacz.
Aha. Dobra, ja już mam, ja już mam uzbrojenie, więc ty weź sobie łuk.
O, okej.
Pokaż, czy umiesz strzelać. Strzel gdzieś. Umiesz?
<laughs>
Możeż prawie trafiłam w tą głupią owcę.
Nie! Nie, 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 proszę cię, błagam cię.
Czekaj, ja bym ją zabiła, kurczę. Nie?
To jest Abry przyjaciółka, on się bardzo z nią zżył, nie możesz, dobra?
W sumie faktycznie nie pozwalali mi jej zabijać, więc nie.
Chodź. Pok po pokażę ci. Nasz osioł ma skrzynię.
Jaki śmieszny, co ma na tyłku?
Yy, jeszcze, szukaj, szukaj tego, szukaj yy, siodła, szukaj siodła, będziesz na nim jechała. A ja...
Ja się tu gubię w tej trawie, kurczę.
Po domu, po domu. Boże, ty rzeczywiście prawie zabiłaś, ja zaraz zebrałem całe po tobie tutaj. <laughs> Mało, mało brakło i ta owca by dostała. Zbieraj z tego domu wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy wyjmuj, dobra?
No, ale ja nie chciałam.
Jakie są potrzebne. E, tutaj.
O kurczę, dobra, to czekaj, ja poszukam.
Tej, tej skrzyni. Siodło, jest siodło, mamy też...
Cio, o, tu jest coś.
Ja, ma, y, mamy jedzenie y, na dole, na dole, szukaj na dole i w ogóle idź na ten, na...
Dobra, to lecę.
Nie wiem, zresztą szukaj, a ja ten. Y, patrzcie, jak mamy już taki worek, to my do tego worka włóżmy to, co możemy. O, fajkę sobie wezmę, siodło załóżmy na, sio na osła. O, y, to się robiło tak, że się wsiadało na niego. Momento, mori, momento, e i siodło, dobra. I teraz taki osioł umie jeździć, tylko przydałoby się go jeszcze nazwać. E, czekajcie, pójdę do... Marcelina!
Tą, tą, o, znalazłam łóżka, które sprężynowe są, hop, hop.
Marcelina, nie masz jakiegoś znacznika, albo nie wiesz, jak się robi znacznik?
O, o właśnie tak zapomniałam na śmierć. Zobacz, chodź tutaj. Gdzie ty jesteś?
Masz znacznik? Wezmę trochę diaksu.
Tutaj jest taki stół z książką. Ja jestem na książce teraz.
Wow, jakieś, jakieś eliksiry mam, moment, moment, wezmę też trochę. O, jest dużo żarcia. Dobra, je, pokaż się.
O, tutaj jestem.
Yy, co?
Chodź tutaj.
Znacznik. A jak? No.
Słuchaj, bo tam w tej skrzyni też było coś takiego. Ja myślałam, że to plakietka tylko jakaś.
To znacznik jest super, to się przyda na osła, dobra.
O, okej.
Yy, pakuj sobie wszystko jedzonko, musisz tam przeskoczyć.
To na... Ojejciu, ale to będzie trudne zadanie.
O, albo ja ci pomogłem teraz, no.
Uwaga! Kup się. A! Oż, kurde, co za głupie! Abra nie potrafi budować.
Teraz.
O! O, jak świetnie przeskoczyłam. Dobra, idę.
Super. I jak już przeskoczyłaś, to tutaj jest skrzynka.
Hop, hop, hop.
Weź stąd jedzenie, popakuj wszystko do wora i dobra, i...
Jedzenie. O, jajka!
A jest jabłka.
Znaczy jabłka.
Weź jabłka, to się osłowi przydadzą. A ja teraz idę...
A to zielsko też, czy nie? O, wychlałam! Ups!
<laughs> Co ty?
<laughs>
Wychlałaś piwo?
O Jezus, jak mi się kręci w głowie. O,
Marcelina, trzymaj się! Marcyś, siądź sobie tu, siądź, siadaj, siadaj tu.
chyba upadnę. Ups. O, już siadam. Ej, już, już chyba nie jestem pijana, wiesz?
Nie?
Jakoś szybko minęło.
Nie? Marcyś, powiem ci, że tak po pogodnie jest z tobą. Yy, poczekaj, zapytam coś widzów, bo ja tu mam takie, wiesz, rozdwojenie jaźni.
O!
Kochani przyjaciele, kochani przyjaciele, ona jest świetna.
Jakich tam widzów?
Mi się bardzo przyjemnie z nią robi, że ona jest po prostu ze mną.
Ej, on mówi o mnie? Nie wiem.
I zaakceptujcie ją dużą ilością lajków, to jej się przyjemnie zrobi. Tak, mówię o tobie do moich widzów. Chodź, Mar...
O! O mnie!
Marc... Mar... Chodź, chodź Marcin, idziemy teraz.
Okej, to lecę. Tararatata.
Dobra, ten znacznik weźmiemy do wora, ale najwyżej po prostu go nie wykorzystamy na razie. Jak znajdziemy... O, tu są ciastka. Ej, tu czekaj, zostawiłem tu.
Ciastka! O, ale ciastek!
Patrz. No, ciastka tu są. Czekaj.
A, nie dosięgam.
Kiedyś, kiedyś znałem jednego ciastka, powiem ci szczerze.
A! A.
Ale ktoś go zjadł, no.
Tak?
O.
Nie wiem, co to za ciastek.
O, mam...
O!
Ma... Ej, to są w ogóle...
A, a, a.
Ej, to są ciastka z lewa? Zobacz to.
Pokaż. Hop!
Cooked Lion. Ty to chyba nie są ciastka, wiesz? To jest chyba upieczone mięso.
Ten worek wypełnij i wstaw wszystko na osła. Poczekaj, wypełniamy worek. Ja wziąłem jeszcze jakieś tu eliksiry.
Worek? Ojej, otworzyłam drzwi.
Mamy, mamy trochę węgla. Nie, zamknij, bo on ucieknie. Mamy to, mamy to.
Orzesz.
Mamy dużo żarcia, lembas jest.
A ja mam wędki jakieś. Chcesz wędkę?
A, mam, mam talerz, mam talerz. Wezmę talerz. Wędki?
No.
O, dawaj po wędce, to jeszcze rybę, po rybie złowimy.
Trzymaj.
O, rybie, ryba, ryba bierze! Nie, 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 u ciebie, ale nie, nie, nie wzięła jednak ostatecznie.
O, u kogo? O, ja nie umiem tego łowić w ogóle. Ja taka jestem trochę nieporadna.
Spokojnie, nauczysz się. O, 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 ja mam rybkę. Dobra, je, je, tak, mam.
O, masz rybkę?
Surowy łosoś. I teraz jeszcze ty.
O kurczę. Czekaj, też chcę złowić.
No, czekamy.
O, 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 nie udało mi się. Chyba jestem trochę kiepska w tym.
Dobra, to... Nie, łow, spokojnie, poczekamy.
Tak?
No, powiem ci, że samotny tu byłem dosyć, a teraz jak jesteś ty, to się od razu automatycznie inaczej czuję, wiesz, jakoś tak...
Dobra. No i mi znowu przypomniałeś o tym obrze. No Jezus Maria, on mnie zostawił.
A, tam, dobra.
Ja muszę go dopaść. Musisz jakoś to zaaranżować. Złapiemy go?
Spokojnie.
Złapiemy go, nie?
No, no, to, to, to pójdziemy na Minewooda, ja tam ten, mam z nimi do pogadania, bo ja, wiesz, jestem aktorem generalnie i też często far...
Zamkniemy ją z tym głupią owcą.
No, bo ty się na nim tak strasznie nie denerwuj, bo on całkiem spoko się wydawał, to, to nie wiem, no...
Tak? Nie wiem, może się zmienił, ale to, co on mi zrobił, to była jakaś masakra.
Słuchaj, Wrózia, tak...
No gdzie te ryby?
Wrózia, przepraszam, mówię do ciebie Wrózia, bo mi się kojarzy z tą moją koleżanką. Yy...
A co to za... O, tam jest ten wąż morski, ja się go boję trochę.
Słuchaj, mam zapytanie do ciebie, czy założyłaś yy, tą... Yy, przynętę?
Eee, chyba nie.
Jest akurat wieczór, wyruszymy w nocy, to będzie spoko, co ty na to?
No dobra, może być wieczór.
A w sumie nie wiem czemu czy w nocy... Nie, dobra, w nocy zawsze się, zawsze się wyrusza w dzień i te wszystkie potwory zawsze w dzień atakują. A teraz jak wyruszymy w nocy, to one się poczują, wiesz, oszukane, nie?
No właśnie nie wiem, ale noc jest taka ciemna, taka niebezpieczna. Nie boisz się?
Nie, ja się nie boję, ja jestem odważnym sidem leniwcem i myślę, że wszystko sponio, nie?
No, okej.
Mam, patrz, jaki set mam. <laughs> Hehe, kto by nas ruszył?
O Jezu, co to jest?
Chodź, chodź. A, jeszcze by się pochodnia przydała, czekaj, ja sobie
Ale błyszczące niebie niebieskie. Niebieskie?
wezmę, weź, weźmy po pochodni, po pochodni.
To jest chyba niebieski.
Czy wyruszamy w nocy, czy w dzień, jak myślisz? Dobra, w nocy, chodź. Nie ma te, nie ma tematu, będzie, będzie wieczór, dobra, chodźmy.
Jedźmy w nocy tam. Ja jestem odważna, umiem strzelać z tego łuku.
Chodź, chodź, ale będzie, kurde, ale będzie zarobiście. Wsiadaj na osła.
Gdzie ten osieł? O, osieł! Ale on ma otwartą buzię.
Wsiadaj.
Hop! A! O, jestem.
No, i spróbuj wyjechać.
I ha, ha. O, co ja zrobiłam?
I haha.
Py, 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 py.
No, o, spokojnie, stój.
O, wyjechał!
Dobra, super. No to teraz, słuchaj. Ach, ku przygodzie, dobra? Chodź za mną.
Ku przygodzie! Lecimy!
Opowiem ci bajkę w trakcie tej podróży, słuchaj.
O, chętnie posłucham.
Opowiem ci bajkę, jak to kiedyś było, kiedy razem z ciastkiem podróżowałem, słuchaj, yy, po kwadratowej masakrze, po takim serwerze, no nie?
O, ciekawe.
I w pewnym momencie taki ktoś, kto nazywał się Brzydki Buraczek, Rozumiesz?
Brzydki kurak, co?
Buraczek!
Ku kurbaczek?
On, on, on kiedyś miał na kwadratowej masakrze taki złoty dywan, rozumiesz?
Ojeju, złoty, drugi pewnie, nie?
I myśmy ze S K K F-em i z Jasiem ten złoty dywan żeśmy mu ukradli, rozumiesz?
Oj, to nieładne było chyba.
No i on się obraził i rozpętał wojnę, słuchaj. Rozpętał wojnę i ta wojna pochłonęła mojego przyjaciela Manfreda. Mańka.
Ojeju, jaki Manfred?
Zginął Maniek, słuchaj, śmiercią, no z kwadratowej masakry, taki mamut. Zginął śmiercią tragiczną, zginął śmiercią tragiczną poprzez po prostu spalenie przez lawę, bo Buraczek jest, nie oszczędza w środkach, że tak powiem.
Aha, o, mamut.
Nie przebiera.
Ojeju, i wrzucił do lawy tego Manfreda?
No i wrzucił go, tak. No ale okazało się później, jak historia pokazała, że to nie był Manfred na szczęście, ale mimo to ja go uratować chciałem, nie? I pojawiła się taka sytuacja, że Ciastek znał pewną właśnie taką wiedźmę, która to wiedźma y, pozwoliła mi na to, żebym tego y, Mańka mógł uratować. No i taka cała seria powstała, Minecraft Maniek Machine, i tam razem z Ciastkiem podróżowałem i różne mieliśmy przygody, tak, to było bardzo fajnie.
O. I chcieliście tego mamuta ożywić, tak?
No chcieliśmy i prawie żeśmy...
Zaraz, tam zginął czy nie, bo ja już nie rozumiem.
Zginął, ale można go było ożywić przy pomocy pewnej maszyny i udało się ostatecznie.
A,
Ale potem się okazało, że on kurna był zwykłym słoniem, bo ja w swojej przygodzie na Drollercaster World z kolei <laughs> znalazłem jednak prawdziwego ma, ma Mańka, który normalnie mówił razem ze mną.
A, to super.
Także to była taka jakby seria niepotrzebna, no ale też odby...
A.
<laughs> no, no tak jakby odbyło się.
<laughs> Coś nie wyszło generalnie.
Ty idziemy, idziemy i całkiem spoko w tej nocy się idzie, nie?
Ale tak trochę, powiem ci, ja się trochę boję, bo tak, ja nie lubię, jest trochę zimno, wiesz?
Nie bój się. Jedziesz na ośle, nic się nie stanie. Zimno, zimno się zrobiło, to fakt. To fakt, trochę zimno się zrobiło, ale nie trzeba się tym przejmować.
No, zimno jest trochę.
Zaraz powinniśmy być na miejscu. Czy widać stąd jeszcze dom Abry? Już nie widać. Patrz, w ogóle tutaj jest...
Co to jest za dróżka w ogóle? Boże.
To jest droga, która prowadzi do domu, do lasu elfów. Lasu elfów. O, patrz, koty, koty, patrz, dzikie koty. <gasps> Trzy dzikie koty.
O, to koty. Ja chciałabym mieć kotka kiedyś, ale już w sumie nie chcę, bo są głupie i śmierdzą. Nie lubię śmierdzących zwierząt. Też ten osioł w sumie śmierdzi tak, że nie mogę na nim usiedzieć, naprawdę.
Osio śmierdzi.
Co on, co ten Abra z nim robił? No, on jest jakiś klei się też trochę, nie wiem, o co chodzi.
Nie, to, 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 to nie może być prawda. Słuchaj, patrz, jak tu jest zarąbiście.
A to jest Abry osioł?
To jest osio. <gasps>